Potrójna siódemka. Wibracja mistyczna, duchowa i głęboko transformująca.
W numerologii to jedna z najbardziej magicznych liczb. Symbolizuje mądrość, intuicję, duchowe oświecenie i szczęście. Gdy pojawia się w twoim życiu, to znak. Znak, że jesteś na dobrej drodze do głębszego zrozumienia siebie i świata. To wezwanie, by zaufać swojemu wewnętrznemu głosowi, by podążać za tym, co czujesz. Potrójna siódemka łączy cię z wyższą energią. Często pojawia się w czasie duchowego przebudzenia, gdy zaczynasz odkrywać prawdziwy sens życia. To również zapowiedź szczęścia i pozytywnych zmian, przełomów, których się nie spodziewasz, ale które odmienią wszystko. Może to także być zachęta do nauki, rozwoju, sięgnięcia głębiej, w filozofię, medytację, wiedzę. Czy potrójna siódemka to szczęśliwa liczba? Tak. To liczba fortuny i duchowej nagrody. Jeśli widzisz ją często, to nie przypadek. Wszechświat mówi ci, jesteś na właściwej ścieżce. Wytrwaj, a otrzymasz to, na co zasługujesz. Czy ta liczba ostatnio się do ciebie uśmiechnęła?